Zapomniałem, że mam nagrywać i no już tam paru załatwiłem. No, ale tam nie jest aż tak... A! Dobra. Skupiamy się. Zastrzelić tego w końcu? O kurde! Coś ta broń, co ja miałem, to była taka dosyć słabiutka. Dobra. Przydałaby się tu teraz apteczka, bo już nie pamiętam, czy to była jakaś apteczka, czy nie. Bo ja troszkę krwawy i trochę H P mi zeszło. No ale oczywiście twórcy o tym nie pomyśleli. Dobra, przeładowujemy. Nie wiem po co. Okej. Po cichutku na paluszkach, żeby nikt nas nie zabił. Może być. Ała, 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 nie! No Paul, gdzie ty jesteś? Gdzie on jest? No to piczko, kurde! Rusz dupę! No super, ale by się ruszył dupę, może i mi pomógł, co? No chodź tu! Boże, a ten powoli, bo przecież nigdzie mu się nie śpieszy. A ja tu zaraz zginę, tak? No nie, no kurde! Przez tego całego Paula to wszystko moim zdaniem. Dobra, Z W.
Ludzie, nie uwierzycie, normalnie po nie wiem którym razie, chyba z dziesiąty raz to rob... więcej niż z dziesiąty raz. Z dwadzieścia razy to robiłem. I jak to nagrywałem poprzednio, to właśnie Jak robiłem tą misję, to się tak wkurzyłem, że powiedziałem nie, nie robię. I dopiero chyba po tygodniu lub nawet więcej zasiadłem i powiedziałem, dobra, nie, wypadałoby to w końcu zrobić. Sprawdzamy, czy tam ktoś jest. Chyba nie ma. Uuu. Dostałem broń. A dokładnie amunicję. Wow. Czyżby było w końcu to, na co czekamy?
What are you trying to pull here?
I'm trying to kick your ass out of this part of town.
These guys are mafia, Johnny. Let's hit the road.
Oh, shit. Quick, get to the car. We gotta get him.
Jezu, jaki gościu miał pedalski głosik. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Szybko, szybko, szybko. Podzielę ten odcinek jak nic na dwie części. Za bardzo się wkurzyłem, żeby go nie podzielić. Oh, nareszcie. A w dupie mam waszą prędkość. Gońcie mnie, jeżeli chcecie. Wow, gdzie? Debil. A jedziemy po chodniku. W dupie ich mam. A po policjancie już pojadę. No nie, no jedź, gościu, jedź! Musiałem przyrypać w ten słup, no musiałem. Gdzie oni tędy chyba pojechali? Dobra, widzę. Uszkodzenia? <clears throat> Poza tym sorki, jestem trochę chory. W przerwie między nagraniami właśnie się rozchorowałem. Bo jak już mówiłem, zrobiłem przerwę kilka dni, żeby ochłonąć, że tak powiem. I jest teraz, jak to nagrywam, to jest wtorek zaraz po świętach, także no. Co on tak wolno jedzie? Eee, właśnie odrypałem.
Gdzie on skręcił? Tutaj skręcił. Hmm. Jedź szybciej, gościu. Gdzie oni są? Jadę prosto cały czas. Aha, oni skręcili tam. I sorki za lagi, bo mam trochę teraz. Co on tak wolno jedzie? Ja się pytam, no co? W sensie, że co, że teraz mamy wyjść i ich pozabijać?
Go and nail him.
O! Już się bałem, że przegraliśmy. O Jezu! Dobra, cicho.
We can't feel sorry for these animals. He'd shoot you in the back the first opportunity he gets.
I thought about what my mother or Sarah would do if they saw me there.
This one's finished. One less to worry about. Why you stand there with that look on your face? Remember? Those guys wanted to do your girl yesterday. You better get used to it.
I got used to it.
Uuu. Mam nawet tego. <gasps> O, stary, to będzie dobra misja. Pamiętam ją, to była naprawdę dobra misja. Lubiłem ją bardzo. Eee, dobra. Także to by było na tyle, także... No, sorry, że tak długo nie było. Ale no, po prostu no. I teraz przez pewien czas pewnie też nie będzie nic, bo mam egzaminy zaraz, a dokładnie jutro, czyli chyba dwudziesty czwarty to jest lub trzeci. Już sam nie pamiętam, no ale dobra. Także ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Yy, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć!